Grzegorz Gil, dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Twoja przygoda z pracą w kulturze zatoczyła koło. Kilkanaście lat temu Sokołowski Ośrodek Kultury był ci bliski zawodowo. W jaki sposób?
A dziękuję za pamięć, za to, że wykopałeś ten mało znany epizod z mojego życiorysu.
Tak.
Co ciekawe, wtedy mieliśmy okazję się poznać.
No właśnie.
Kilkanaście lat temu podczas moich studiów animatora i menadżera kultury miałem przyjemność odbywać praktyki studenckie tutaj w Sokołowskim Ośrodku Kultury i 2 tygodnie tutaj mieliśmy wspaniałą przygodę i <laughs> pracowaliśmy razem.
No witaj, ja też skończyłem to samo. No ale zaznałeś tego smaku pracy w kulturze. Większość uważa, że praca w kulturze to jest praca lekka, łatwa i przyjemna. Nic się tak naprawdę nie robi. W jaki sposób to odczułeś te 2 tygodnie?
Pamiętam szczególnie jedno wydarzenie, jedną konkretną imprezę w Starej Wsi. Organizowaliśmy jako ośrodek imprezę dla pracowników pewnego banku. Pamiętam, że wszyscy, niemal wszyscy pracownicy Ośrodka Kultury pojechali tam pracować i to mi się tak wryło w pamięć, że zarówno tam ludzie z księgowości, z administracji, wszyscy, wszyscy, wszyscy poszli w teren, nie tylko animatorzy i tutaj technika, i co by mogło się spodziewać, ale no była to ciężka praca cały weekend. To wtedy zrobiło na mnie wielkie wrażenie i na pewno nie była to lekka praca, wręcz taka <laughs> ciężka orka.
Przeraziło cię to, że na wiele, wiele lat jednak odszedłeś od tej kultury, że tak powiem, zawodowo, a zająłeś się zupełnie czym innym. Oświata ci była wtedy bliższa.
No może nie tyle przeraziło, tylko miałem wiele różnych pomysłów, wiele planów, bo gdzieś tam w dziennikarstwie się chciałem zaczepić, koniec końców tak <laughs> wylądowałem w szkole, w administracji, ale też nie uważam tego za stracony czas. W pewnym punkcie pojawiła się możliwość i tak jak wspomniałeś, historia zatoczyła koło, tutaj powróciłem i wykonuję pracę zgodną z moim wykształceniem zawodowym, no i jestem zadowolony z tego powodu.
No i z zamiłowaniami chyba, bo za chwilę do nich przejdziemy. A zanim do nich przejdziemy, to powiedz mi, co lubiłeś najbardziej w swojej poprzedniej pracy?
Myślę, że w dużej mierze lubiłem pracę z młodzieżą, bo to też, prawda, <clears throat> ja zacząłem tam pracować, jak byłem dosyć świeżo po studiach, więc ta różnica wieku pomiędzy mną a uczniami to była no, szkoła średnia, była stosunkowo niewielka, no ale no wiadomo, z roku na rok ja się starzałem, a licealiści ciągle byli w tym samym wieku, bo starsi odchodzili, nowi przychodzili, więc ta różnica się pogłębiała, no ale zawsze, zawsze był ten kontakt, ta styczność z młodym człowiekiem, więc to trochę pozwalało mi też
Odmłodzić się.
tak. I czuć się młodo, rzeźko i w ogóle fajnie.
Jaki argument zatem przekonał cię do tego, żeby wrócić do kultury?
Żeby wrócić do kultury.
Zawodowo oczywiście, zawodowo.
Zawodowo, tak jest. Myślę, że też gdzieś tam troszkę wkradało się może jakieś lekkie wypalenie, bo to wiadomo, jak w kółko się te same czynności powtarza, takie dość zamknięte. A tutaj taka kusa, pozytywna wizja właśnie pracy z kulturą, możliwości pracy przy imprezach z artystami, tak, i też pisanie tutaj do naszego periodyku, do Zoomu, takie swoje też jakieś aspiracje literackie, bo i felietony się...
Rozwijania się.
<laughs> Tak, no tak, no po prostu strasznie mi się to wydawało ciekawe i nie myliłem się.
Ambicje miałeś duże. Miałeś tę świadomość, że przechodzi z pracy od 8 do 16 do trybu takiego, że no niestety piątek, sobota, niedziela i wszystkie dni świąteczne, czyli wtedy, kiedy inni odpoczywają, ty pracujesz, przechodzisz na ten tryb pracy.
Tak. Tak. Miałem taką świadomość, kiedy jeszcze pracowałem wcześniej właśnie w szkole, kiedy próbowałem sobie wyobrazić takie warunki, trochę mnie to przerażało, ale teraz zupełnie mi to nie przeszkadza, a wręcz cenię sobie taką swobodę.
Swobodę.
No wiadomo, że czasami jak trzeba, to trzeba, ale tutaj zawsze fajna ekipa, dużo śmiechu, pokonujemy razem trudności i w sumie są to bardzo, bardzo pozytywne odczucia. Później, jasne, zasłużenie można odpocząć, <laughs> wziąć wolne, ale tak jak mówię, w ogóle mi to nie przeszkadza.
No tak, dokładnie.
No, myślałem, że będzie przeszkadzać, ale jednak wszedłem w klimat i jest dobrze.
Wszedłeś w klimat. Dobrze, co było pierwsze w twoich zainteresowaniach, twoich pasjach? Muzyka czy film?
Myślę, że film. Film towarzyszy mi chyba tak jak w większości z nas gdzieś tam w takim, tak myślę, takie wrażenie od zawsze, prawda? Bo już od najmłodszych lat pamiętam, mam bardzo fajne wspomnienie związane z filmem kiedyś, kiedy tam jeszcze u nas te dwie stacje publiczne, telewizyjne były i taki moment celebracji, że w sobota wieczór to jakieś tam 20 bądź 20 z minutami puszczali jakieś ciekawe filmy i pamiętam, bardzo lubiłem oglądać z rodzicami, na przykład Jamesa Bonda.
No tak.
Też pamiętam, nie wiem, bodajże 92 czy pierwszy rok Sylwestra puszczali Indiana Jonesa, Stevena Spielberga i pamiętam, że to tak już leciało jakoś tak troszkę później, ale rodzice pozwolili mi oglądać, wspólnie oglądaliśmy z wielkim wrażeniem.
Wypiekami na twarzy.
Tak, jeszcze jedno pamiętam, 93 rok, Park Jurajski, też znakomity film. Mama mnie zabrała, to w ogóle był ewenement, bo zawsze z tatą się te wszystkie filmy przygodowe oglądało, mama mnie zabrała i też pamiętam, wyszliśmy z filmu, tak mi się to mocno wyryło w pamięć, że i całą drogę rozmawialiśmy z mamą o tych filmach i więc no myślę, że film.
Mhm.
Muzyka to taka świadome słuchanie muzyki, takie już wybieranie, to znacznie później.
Mhm. Jeśli my rozmawiamy o filmie, to czy to był film, nazwijmy to z wyższej półki, ambitny, czy tak jak leciało po kolei, co było?
Oczywiście, no jasne, że nie, to jest naturalna kolej rzeczy. Na początku, tak jak wspomniałem, jakieś tam sobotnie hity, później jak pojawiły się te rozmaite stacje komercyjne, to ten wybór był większy, takie wielkie wow, prawda, w latach 90. i wszystkie jakieś <laughs> Rambo, Commando, Rocky, tego typu rzeczy, wszystko jak leciało, jakieś szklane pułapki się oglądało.
Mhm.
Więc na początku to kino takie typowo komercyjne, rozrywkowe było.
To, co spowodowało, że ta ewolucja poszła w kierunku i też za chwilę do tego dojdziemy, dyskusyjnych klubów filmowych i już takiego bardzo ambitnego filmu.
Mhm. No, rzecz prozaiczna, pewnego rodzaju znudzenie. No, sam na pewno wiesz, często pewnie tak masz, że oglądasz jakiś film, czy oglądamy jakiś film Po kilkunastu, kilkudziesięciu minutach już jesteśmy w stanie przewidzieć, jak on się potoczy, tak, jak się zakończy, kto jest złym bohaterem, antagonistą, jeśli jest ukryty.
No tak, i jak się zakończy?
I ja po prostu tak oglądałem film za filmem, film za filmem i w pewnym momencie te kino komercyjne zaczęło mnie nudzić, a też zawsze ceniłem sobie taki aspekt społeczny w filmie, czyli oglądanie filmów ze znajomymi, z rodziną, czy w kinie razem wspólnie. I mój ówczesny sąsiad, taki z tych takich już właśnie, bo zacząłem się tym kinem interesować poważniej, tak już w szkole średniej i na dobre się to rozwinęło na początku studiów i mój ówczesny sąsiad, kolega po dziś dzień, Wojtek Baran, nomen omen, prezes naszego dyskusyjnego klubu filmowego. Wspólnie sobie oglądaliśmy te filmy i też doszliśmy wspólnie do takiego zdania, że czegoś nam brakuje. No i tak odważyliśmy się sięgnąć początkowo nieśmiało po jakieś tam...
Właśnie, jaki pierwszy film taki z tych waszego prywatnego, dyskusyjnego klubu filmowego pojawił się na tapecie?
No, oczywiście najpierw posililiśmy się literaturą fachową. Kupiliśmy sobie jakieś kilka książek, historia filmu, jakieś zbiory najważniejszych.
Ambitnie podeszliście.
No tak metodycznie.
Rozumiem.
<laughs> Tam, prawda, zawsze jacyś zgodni krytycy czy znawcy filmu mówią, ten film tutaj miał taką rolę, ten miał ważną rolę, no jakąś istotną. No i my na pierwszy ogień to, co tam najbardziej podkreślali, pamiętam zwłaszcza Obywatel Kane Orsona Wellesa, bardzo stary film, ale uważany za jeden z najważniejszych w historii filmu, albo La Strada Federico Felliniego. Takie no skok na głęboką wodę, bardzo, <laughs> bardzo ambitny, ale tak jak wspomniałeś, taki nasz prywatny dyskusyjny klub filmowy.
O, klasyka. No rzeczywiście.
Spotykaliśmy się z kolegą raz w tygodniu, oglądaliśmy sobie film, później troszkę dyskutowaliśmy, wymienialiśmy się wrażeniami, co nam się podobało, co nam się nie podobało. Na koniec nawet sięgaliśmy, jeśli w naszej zasobnej literaturze zdarzały się jakieś odniesienia czy recenzje, to czytaliśmy i w ten sposób zaczęliśmy budować. Też zacząłem budować osobiście, bo też sam sporo filmów oglądałem, właściwie pochłaniałem, wtedy zacząłem pochłaniać. Zaczęliśmy budować wiedzę, odkrywać te wszystkie koneksje, że coś z czegoś wynika, że są pewne odniesienia, że to jest jeden wielki, wspaniały świat, który nie kończy się tylko na rozrywce, na tym, żeby miło spędzić tam te półtorej, dwie godziny czasu, ale także, że posiada inne funkcje, po prostu może być nawet wręcz sztuką i może wychowywać człowieka.
Żeby trochę pomyśleć też tak samo. Mhm. Masz takiego swojego ulubionego reżysera z tych wszystkich filmów, które obejrzałeś?
No, przychodzi mi do głowy kilka nazwisk. Mam takich reżyserów, których bardzo lubię oglądać ich filmy i powracać, bo to też, prawda, oglądanie to też czasami powracanie do ulubionych filmów.
Mhm.
Taki przychodzi mi na myśl amerykański reżyser Jim Jarmusch. U nas też na DKF kilka razy puszczaliśmy jego filmy. No, z klasyki to wspomniane wcześniej Federico Fellini, włoski wielki reżyser.
Nawet jeśli ktoś nie oglądał jego filmu, no to jednak samo nazwisko mówi samo za siebie, więc Felliniego to mało chyba kto nie zna.
Tak. No tam szerzej dał się też na pewno, bo pod koniec swojego życia został uhonorowany Oscarem za całokształt, więc też ten świat zachodni o nim się dowiedział, bo to też nie jest takie oczywiste. Hollywood to też trochę inna bajka niż te kino poważne całkowicie.
Mhm. A z polskich reżyserów?
Z polskich reżyserów na pewno, no tu może nie będę jakiś oryginalny, Krzysztof Kieślowski.
No to już pierwsza myśl mi przyszła.
Tak.
<laughs>
<laughs> Tak szukam, szukam wśród tych młodych, ale widzę, że bardziej chyba skłaniam się, może to nie tak patriotycznie, bardziej się skłaniam ku zachodnim reżyserom,
Czyli polskich reżyserów nie ma dobrych.
czy wschodnim.
Trochę prowokacyjnie cię zapytałem.
Nie, są, nie, Polska zawsze stała. No ja bardzo lubię klasykę kina, czyli polską szkołę filmową, lata 50., 60., czyli te wszystkie nazwiska, tak jak wczesne filmy Andrzeja Wajdy, Kazimierza Kutza, Wojciecha Hasa, Kawalerowicza, no i kilku innych.
Mhm.
No, najbardziej lubię ten okres, więc
W nim się najlepiej czujesz.
w nim się najlepiej czuję i jest to część historii polskiego filmu, która też jest częścią historii kina w ogóle, jest zauważana i doceniana na całym świecie.
Jeszcze chwilę porozmawiamy na temat kina. Powiedz mi, mocno zaangażowany jesteś nie tylko poprzez Sokołowski Ośrodek Kultury, ale jak wcześniej sam zaznaczyłeś, tworząc prywatny dyskusyjny klub filmowy. Obecnie jesteś zaangażowany w dyskusyjny klub filmowy Zbyszek. Też jesteś jako prelegent i niejednokrotnie czy wprowadzasz do filmu, czy potem prowadzisz prelekcje po filmie. Powiedz mi, sokołowska publiczność i ci, którzy przychodzą na DKF, jak ich oceniasz?
Mhm. No, nie wiem, kim ja jestem, żeby oceniać, tak, ale <laughs>
No ale tak z twojego punktu widzenia osoby, która no, z niejednego pieca chleb jadła, jeśli chodzi o filmy.
no, dyskusyjny klub filmowy nasz tutaj Zbyszek ma raz takie stałe grono bywalców, ale też oczywiście przychodzą osoby, które przychodzą rzadziej, albo czasami, które przychodzą po prostu raz przyszły, już się nie pojawiły, bo jest otwarty dla każdego, ale oceniam no, bardzo pozytywnie. No, zawsze tutaj są gotowi do dyskusji i wnoszą ciekawe rzeczy. Niejednokrotnie sam byłem bardzo zaskoczony i pewne rzeczy, które mi jakoś nigdy nie przyszły do głowy, albo gdzieś tam ich nie wyczytałem, to tutaj no ta wartość była, że uczyliśmy się jedni od drugich i wszystko to tak no gra. Czasami są bardzo długie, bardzo ciekawe dyskusje, więc...
Za każdym razem, jeśli rozmawiam z osobą, która gdzieś ma do czynienia z dyskusyjnym klubem filmowym, czy z reżyserami, ostatnio chociażby nawet z Dorotą Kędzierzawską, z Tomkiem Gąsowskim, czy z Ryśkiem Jaźwińskim i pytam, w jaki sposób zachęcić ludzi, którzy trochę boją się nazwy dyskusyjny klub filmowy, bo w samej nazwie jest dyskusyjny, więc chodzi o to, że dyskutować.
Mhm.
No nie, to nie jest aż tak do końca, że dyskutować, więc jak byś zachęcił?
No, nie jest aż tak do końca. Ja to rozumiem, bo w ludziach budzi się taka naturalna obawa. We mnie też zawsze, kiedy gdzieś tam mam publicznie wystąpić, to mam takie kilka sekund wahania i pewne obawy z tym związane, ale myślę, że to jest naturalna trema. No wiadomo, chyba że ktoś już to ma wypracowane i lata praktyki. Ale myślę, że nie trzeba się bać, bo nie ma jakiegoś obowiązku, że każdy obligatoryjnie musi się wypowiedzieć.
Mile widziane jest.
Tak. Mile widziane, czasami trafi się taki prelegent, bo zapraszani są różni ludzie, osobistości kina, krytycy filmowi, dziennikarze. Niektórzy też bardziej gadatliwi, więcej powiedzą, mniej zostały miejsca, niektórzy bardziej angażują tą publiczność. Ale nie ma czego się bać. Przychodzą czasami ludzie, którzy nic nie mówią, słuchają, czerpią z tego i myślę, że to też jest duża wartość. I ja bardzo zachęcam, żeby przychodzić, bo to jest świetna okazja, żeby obejrzeć właśnie coś innego od tego głównego komercyjnego nurtu, żeby być może odkryć też w sobie jakąś taką pasję, konika, zaciekawienie. Niesamowita okazja do poznania kina z całego świata, bo prezentujemy filmy z różnych zakątków świata, podczas gdy w telewizji to wiadomo, mamy 90% kina amerykańskiego. I też walor oglądania na dużej sali kinowej. Ja wiem, że teraz popularne są serwisy streamingowe i jest ta kultura instant, że wszystko musimy mieć na już.
Na dużym ekranie.
No i coraz bardziej popularne serwisy, coraz więcej ich wkracza na nasz rynek i wiadomo, często film jakiś po premierze możemy sobie już bardzo szybko obejrzeć na komórce, tablecie czy na telewizorze, na aplikacji, ale nigdy to nie zastąpi seansu na dużej sali kinowej. To jest zupełnie inny klimat i moim zdaniem w ten sposób najlepiej poznawać jest kino.
Zatem zachęcamy dyskusyjne kluby filmowe, nie tylko w Sokołowie, ale też działają w różnych miastach do tego, żeby brać w nich udział. Postawimy kropkę, jeśli chodzi o film i to, czym cię straszyłem przed wywiadem, czyli wywiadem Michała Urbaniaka, bo przechodzimy do muzyki. <laughs> Czym jest dla ciebie jazz? Michał Urbaniak powiedział, prawdziwy blues to jest jazz, tak samo jak hip-hop wraz ze swoimi korzeniami. Dla mnie jazz to też Jimi Hendrix, mam skrajne, szerokie spojrzenie na ten temat. Bob Marley jest dla mnie jazzem, chociaż nie każde reggae to jazz. Nie mam też nic przeciwko tak zwanym dance music, amerykański house potrafi być fantastyczny, ale disco polo już nie za bardzo. Zatem dla <laughs> Grzegorza Gila, którego słyszę co rusz rozmawiającego na temat jazzu, czym jest dla ciebie jazz?
Ciekawe, że pytasz o jazz. Ja ogólnie kocham muzykę.
No ale jakoś tak nie wiem dlaczego za każdym razem słyszę jazz.
Zaczynałem... Nie no, już śpieszę z wytłumaczeniem, bo wiesz, to wszystko gdzieś tam się zaczęło w latach 90., gdzie kupowałem składanki Z jakąś muzyką dyskotekową i słuchałem, no dobra, teraz powiem na antenie, słuchałem Backstreet Boys.
No nie, nie przejmuj się, ja też czasem słuchałem ich.
<laughs> No tak, taka kolej rzeczy. Później gdzieś jak sam już trochę bardziej świadomie, to jakiś...
Mhm. Czyli tam to było nieświadome, to jeszcze ci wybaczamy.
Tam to było może nie tyle nieświadome, tylko bardziej szedłem za rówieśnikami, za tym, czego się słuchało, za tym, wiadomo, jakaś była moda, o posłuchajmy tego, co się na dyskotekach, bo wtedy się na dyskotekach też puszczało nową muzykę.
No tak, jasne.
Później bardziej świadomie to tam sięgnąłem no, po jakiś metal, punk takie, nie? Pamiętam kiedyś kupiłem sam z siebie kasetę Metalliki i pamiętam, przyszli do mnie koledzy z klasy, ja puściłem, a oni się popukali w czoło, czego ty słuchasz?
O, to ostro, rzeczywiście.
Sobie poszli w ogóle. <laughs> Ja nie...
Ty podobnie jak Janusz Maleńczuk, który zaczynał od ostrych klimatów po to, żeby przejść później na klimaty jazzowe i skończyć studia jazzowe.
Tak. No i właśnie gdzieś w pewnym momencie, no tam jeszcze tu trochę tak snobistycznie się pochwalę, pojawiła się muzyka klasyczna i operą swego czasu się zasłuchiwałem, ale faktycznie jazz jakieś tam wyjątkowe miejsce w moim sercu, a to z prostej przyczyny, bo też często usłuchuj mi się pewne płyty, na przykład uwielbiam zespół Pink Floyd, który wydał jedną z najważniejszych płyt Dark Side of the Moon, ale ja tą płytę znam na pamięć i już nie...
Ale on ma kilkadziesiąt albumów.
No tak, ale no nie jest też moim ulubionym albumem, ale podaję przykład, bo jest też podawana jako jeden z najważniejszych i najlepiej sprzedających się w ogóle albumów w historii muzyki.
Mhm. Mhm.
A mnie on w pewnym momencie już nudzi.
Przesyt.
Tak. A jazz jako z natury, że jest muzyką improwizowaną, jest jakiś temat, a później jest improwizacja na zadany temat, to tam ciągle się zmienia i ja bardziej wolę te, no już powiem ogólnie skomplikowane te podgatunki jazzu, no i tyle, nie? Że słucham i nie wiem, co czai się tuż za rogiem, prawda?
Mhm.
Nie wiem, co będzie w następnej minucie.
No to zespół czy wokalista jazzowy, którego stawiasz na pierwszym miejscu?
Tutaj podpowiedź prosta, no z klasyki John Coltrane, amerykański saksofonista, który największe triumfy święcił w latach 60. Zespół to, no tym razem patriotycznie z Polski wymienię, jest taki zespół EABS, no taki skrót Electro Beat Acoustic Session, zespół z Wrocławia, bardzo młodych, utalentowanych ludzi, który teraz też właśnie troszkę wprowadza pewną świeżość w muzykę jazzową, no póki co w Polsce, ale też już coraz bardziej rozpoznawalny jest poza granicami naszego kraju i ja trzymam kciuki, bardzo chciałbym ten zespół widzieć u nas, na przykład na zaduszkach jazzowych albo...
Albo na cyklu Jazz z wami, który też jest u nas. Nie bezpodstawnie jeszcze cię wrócę do tego, że od razu przeszedłem do jazzu, zapytałem o muzykę jazzową, bo poza tym, że co rusz słyszę rozmowę z naszym wspólnym kolegą na temat słuchanej muzyki jazzowej.
<laughs> Pozdrawiamy kolegę.
Pozdrawiamy kolegę, do którego jeszcze na chwilę później wrócimy.
To też tak samo często powtarza się to, jak opowiadasz o Jazz Forum czy o innych czasopismach stricte poświęconych tej muzyce.
Tak. No, mamy kilka ciekawych periodyków na naszym rynku wydawniczym. Ja tutaj no, szczególnie polecam właśnie dwa, Jazz Forum, no stricte dla wielbicieli jazzu, ale no, jak ktoś chciałby się dowiedzieć, co siedzi w tej muzyce, co się wydarza, ale także trochę dowiedzieć się o historii, też przeczytać recenzje, co ciekawego wychodzi, bądź jakieś wznowienie, to polecam sięgnąć.
Mhm.
A drugi periodyk to periodyk pod tytułem Lizard, czyli jaszczur. On no, rzadziej spotykany w normalnych kioskach, raczej się nie kupi, bardziej w takich sieciowych albo przez internet, ale to głównie skupiający się na muzyce rockowej, tak zwanym rocku progresywnym, ale o jazzie też tam można znaleźć, o innych takich gatunkach, czyli muzyce lat 70., rock progresywny, tutaj troszkę wspomniany Pink Floyd, grupy jak Genesis, Yes, King Crimson, moi ukochany zespół.
Peter Gabriel.
Tak, Peter, byłem na koncercie Petera Gabriela w Łodzi, więc <laughs>
Uwielbiam go. No nie powiem ci, że pozazdroszczę, bo zazdrościć nie można.
tutaj pytałeś też o wokalistów, to jest mój ulubiony męski głos w ogóle tak.
Tak, on ma coś takiego w sobie, taką enigmę, którą nie potrafię rozgryźć i która za każdym razem mnie też podkręca.
Tak, on był współzałożycielem zespołu Genesis. Tutaj wtrącę akurat kilka dni temu odbył się ostatni koncert zespołu Genesis.
No właśnie.
Co prawda bez Petera Gabriela, bo on już dawno z nim nie gra, ale tam Phil Collins, teraz lider, wspomniał ze sceny, że to był już ich ostatni koncert, a Peter Gabriel był wśród publiczności.
Mhm.
Później sobie zrobili jeszcze zdjęcie, więc pewien etap w muzyce się zamknął, tak nawiasem mówiąc.
No tak, wróćmy do naszego wspólnego kolegi, z którym niejednokrotnie prowadzisz zażarte dyskusje, jeśli chodzi o muzykę jazzową. Otóż biznes muzyczny zmienia się w ostatnich latach bardzo dynamicznie. To już bardziej czasy sprzedaży cyfrowych singli czy streamingu niż wydawanie albumów. Nasz kolega bardzo namiętnie zbiera płyty analogowe i kupuje, słucha ich.
<laughs> Tak.
Jak jest w twoim przypadku?
Ja też jestem zwolennikiem fizycznego nośnika. Co prawda nie płyt analogowych, nie winyli, ale mam całkiem pokaźną kolekcję płyt CD. Też kilka takich mam wydań. Może nie będę mówić na antenie, że żona może będzie słuchać, to się przerazi, ile na nie wydałem, <laughs> ale też uważam, tutaj jestem tradycjonalistą, tak jak jeśli chodzi o oglądanie filmów na sali kinowej, to uważam, że najlepiej muzyki się słucha z nośnika fizycznego.
Mhm.
Jasne, też posiadam subskrypcję na serwisach streamingowych i słucham muzyki w ten sposób, ale to też bardziej w takich celach poznawczych. Jak chcę coś na szybko przesłuchać, coś poznać, coś sprawdzić, to w taki sposób, a zakupy to już tak bardziej rozważnie, jak wiem, że do czegoś będę wracał i tak, i co będzie gościć w mojej kolekcji na stałe.
Dojrzale wtedy już podchodzisz. No tak, jeśli masz na coś wydać grube pieniądze, to żebyś wiedział, na co je wydajesz, żeby móc później pochwalić się.
Dokładnie. <laughs> Chociaż pozwolę sobie jeszcze wtrącić, był taki okres w moim życiu, gdzie potrafiłem kupić płytę po usłyszeniu jednej piosence w radio, więc <laughs> tak.
Witaj w klubie, ja tak miałem podobnie, jak zacząłem słuchać Queenu, więc też więc to znam ten klimat.
A, no ale tak, ale dzisiaj czasami gdzieś sięgam do moich zbiorów, wygrzebuję jakąś płytę, patrzę się i drapię się po głowie, mówię, co to u licha jest za płyta, nie pamiętam w ogóle.
No też tak może być. Okazuje się, że moglibyśmy na temat filmu i muzyki rozmawiać jeszcze pewnie przez długi czas. Zatem powiedz mi, czym dla Grzegorza Gila jest pasja?
Czym jest pasja? Ojejku, jakie trudne pytanie.
No, wydaje się tak banalne, a okazuje się, jak trzeba odpowiedzieć, to większość mi tak odpowiada.
Tak, czasami najbardziej banalne pytania wydają się najbardziej trudne. To tak filozoficznie, jak Sokrates chodził czy zadawał pytania, to ludzie też nie wiedzieli, co powiedzieć.
Mhm. No to tak, no to kiedyś porozmawiamy sobie filozoficznie.
No, pasja, no to jest coś takiego, co całkowicie mnie pochłania, w czym się odnajduję i co sprawia, że staję się, nie chcę jakoś mówić górnolotnie, że jakimś lepszym człowiekiem, ale co zarazem mnie wychowuje, czyli rozwija moją osobowość, prawda?
Mhm.
Bo ja tutaj na przykładzie tych dziedzin, o których rozmawialiśmy, filmu i muzyki, ja też zaliczam je do sztuki, a sztuka wiadomo, że rozwija osobowość, wychowuje, czyli no, trochę mnie zmienia, poszerza moje horyzonty, moje myślenie, moje postrzeganie świata, patrzenie na pewne sprawy, jakaś większa otwartość. No, wydaje mi się, że trochę o to chodzi.
Pięknie to powiedziałeś. Grzegorz Gil był moim i Państwa gościem. Dziękuję Ci bardzo.
<laughs> Dziękuję ślicznie.